Jadę właśnie na swoją pierwszą galę KSW w życiu, zobaczyć, jak duzi panowie napierdalają się po mordach. A co? Muszę się tylko dostać do Dąbrowy Górniczej. Kurde, chyba poszukam jakiegoś stopa. O, jest tu jakiś samochód. Podejdę, spytam. Dzień dobry, czy jedzie pan może do Dąbrowy Górniczej i mógłby mnie pan podrzucić?
Dzień dobry. Wie pan co? Tak, zapraszam. Tutaj proszę jedno miejsce dla pana, specjalnie wyegzekwowane.
Naprawdę?
Naprawdę.
To jadę, ale mi się poszczęściło.
Jezus Maria.
I masz tutaj ten, rozpięty ten.
Dojechałem. Wiem, wiem, bo mnie kurwa dusi. <laughs>
<laughs> To chyba czas zrzucić trochę, co?
Nie, trzeba spodnie zmienić. <laughs> Generalnie teraz jest po zimie, było fajnie. Jak będę chciał, to zrzucę. Na razie czuję się zajebiście.
Ale to po zimie to ja też jestem, pokażę wam.
To tam chuja masz po tej zimie. <laughs> Weź, przestań, opie.
To jest bardzo dużo sadła jak na mnie.
Jak na ciebie, dobra, okej.
Dobra, dojechaliśmy do Dąbrowy Górniczej, zdążyliśmy tuż przed zachodem. Okazało się, że kolega Jarek, którego poznałem na ulicy, który mi podrzucił autostopem <laughs> totalnie przypadkowo, też jedzie na tą walkę.
Totalnie przypadkowo, absolutnie.
I powiedział mi, czego nie wiedziałem, że przed walką jest zawsze ważenie. I mówię, no tak. Właśnie przyjechaliśmy do jakiejś galerii handlowej. Dla mnie nigdy to nie ma zbyt dużego sensu, no bo co, jak im zła waga wyjdzie, to co, im nie pozwolą ze sobą walczyć?
No tak, tak powinno być.
Ale czy tak jest? Przekonamy się już za chwilę. Ale to jak samo ważenie tutaj już takie atrakcje ma, to co dopiero na walce będzie. Okazało się, że nie przyjechałem na galę KSW, tylko na jaką?
RFA.
Na RFA.
Po prostu inna federacja.
Miałem szczęście, że Jarka na stopa zgarnąłem, bo on tutaj o wszystkim mi opowie. A dodatkowo tam na dole stoi trener Jarka, który właśnie będzie walczył. Walka wieczoru?
Walka wieczoru.
Walka wieczoru. Więc widzicie, warto jeździć stopem, bo można się wkręcić na niezłe paski. Trochę tu prawilnie. <laughs> Bardzo dużo zawodników przyszło spod ciemnej gwiazdy i tutaj się witają z publicznością. Ale wypatrzyliśmy już dziewoje, które będą zapowiadać.
Walki. Nie możemy pokazać.
Czemu nie możemy? Możemy.
Możemy?
No pewnie.
Dobra.
Pokażemy.
Obecną ich stan walk to 0-0. Jutro przekonamy się, który dopisze swoje pierwsze zwycięstwo.
S váhou 77,
Nie wiem, czy wszystkie ważenia są takie nudne, ale totalnie to nie było tego warte, także spokojnie możecie odpuścić tą część całej gali. Dotarłem do swojego hotelu, który się nazywa Boutique Art Hotel i to jest przedziwne miejsce. Począwszy od lokalizacji vis-a-vis przepięknych garaży z czasów komuny. Sam budynek też nie zachęca. W środku było już troszkę lepiej, gdyby nie zwracać uwagi na to, że nic do siebie tu nie pasuje. Połowa korytarza na każdym piętrze zrobiona była w stylu tureckim z fototapetą raf koralowych. Druga połowa No cóż, można to tylko nazwać koszmarem osoby na psychodelikach, a do tego przedziwne meble. Na szczęście goście z Nowego Jorku i Seulu będą mogli wiedzieć, jaki jest czas w stosunku do Sosnowca, w którym ten przybytek się znajduje. Na szczęście nieopodal była nie lada atrakcja. W Lidlu na zawsze są najlepsza spółka z gadżetami, to jest mus do odwiedzenia, jak się jest w tym sklepie.
Gadżety są ważne. Tak, zdecydowanie. O, zaczyna.
Oh yeah. No co?
Naprawdę. Naklej, elektryczny pistolet do kleju. Na baterię lidlowską w systemie Lidla. Nie będę kurwa trzeciego systemu kupował. Mam Makity i mam Lidla. I więcej nie chcę. <laughs> Więc muszę znaleźć pistolet do kleju na system Lidla.
No to szukamy.
Bardziej obłe, ale już mam ich w chuj. Więc nie kupuję. Jeszcze jeden.
A taki masz?
Takiego nie mam.
To bierz, stary. Musisz go mieć.
Poczekaj.
Szmata do roweru. Wisienka na torcie, czyli dział z narzędziami.
Można grzebać.
Tanie narzędzia z Lidla. Ja mam dużo takich tanich narzędzi, których użyłem raz w życiu i od 5 lat leżą i nic z nimi nie robię.
No, a takiego pudełka jeszcze nie mam.
Tak, widzę, że lubisz pudełka generalnie.
Wszelkie możliwe systemy magazynowe, uwielbiam.
Jest dzień następny i poszukujemy jakiejś otwartej śniadaniowni w tym Sosnowcu. Ja wiem, że niedaleko nas jest lokal, który się nazywa Zajebista Pizza. Jak wczoraj poszliśmy na piwo o 22, gościu tam malował płot. W tle w disco polo, z kiepem w mordzie.
I jeszcze trzech kompanów, kurwa. I ten odbezpieczenie tego browara, jak wyszliśmy, nie?
Tak. <laughs> Wąsika?
<laughs> Z samego rana? A jak? Co masz za wąsika? A, nie, to nie jest wąsik.
To...
<laughs> Że mi dajesz waporyzator. <laughs>
<laughs> Kurczę, głodnemu chleb na myśli. Idziemy do Bistro Pistacja. Znaleźliśmy jakąś miejscówę. Mamy wysokie oczekiwania. Chociaż nie wiem, czy powinniśmy. Ale i tak mamy. U, ale spoko, to jest jakiś skwerek.
Jest zajebiście. No przecież, kurwa, jak w Hiszpanii się czuję.
No.
U nas są tak rzadko zaadaptowane poprawnie te skwerki. No to jest rewelacja, nie? <laughs> Mega.
Kamil z innej medycyny. Powiedz jakiś żart.
Jakiś żart? Ale takie.
Nie no, żartuję. <laughs> Ja od 6 lat tak mówię do Marty, jak w nią celuję kamerą, kiedy ona się tego nie spodziewa. Jest też zawsze takie... Tak, mówię, spokojnie, a powiedz coś śmiesznego. <laughs> Nie wiadomo gdzie.
<laughs> Nie wiadomo, gdzie jesteśmy. <laughs> My chcieliśmy iść na walkę, a my jesteśmy na wyciągu orczykowym.
<laughs> Tak. Jest wyciąg.
Ja pierdolę. Sosnowiec jest pojebanym miejscem.
Ta panorama Sosnowca.
Ja jestem pod wrażeniem. <laughs> Ja wiedziałem, że się zaskoczę, nie wiedziałem, że aż tak.
Przyszliśmy na miejsce do tej hali, a to brzmi normalnie jak jakiś koncert.
Koncert. Koncert ska. No tak, kurwa, tu jest coś pojebanego.
Tak.
To jest Sosnowiec.
Jak szliśmy, to z tego słyszeliśmy okrzyki kibiców, śpiewy kibiców, tu przychodzimy, tutaj teraz koncert jakiś słychać.
Śpiewy.
Dzieje się w tym Sosnowcu, muszę ci powiedzieć.
Oj, dzieje się.
Ludzie się tu nie nudzą. Może my też nie będziemy.
I po walce. Poszedłem oglądać walkę, jak włączyłem aparat, to patrząc się na ekranik, próbując zmienić ISO, padł knockout, więc tyle widziałem. Atmosfera na obiekcie była, że tak powiem, napięta. Miałem wrażenie, że co druga osoba się tam znajdująca należy do bojówki kibiców. Zresztą, żeby daleko nie szukać, jedna z trybun była całkowicie wypełniona takimi delikwentami, którzy skandowali pieśni w pół negliżu. Strach się bać. Walki też niestety były przerywane koncertami hip-hopu o wątpliwej jakości.
Możemy jechać dalej, DJ.
Po 9 starciach stwierdziłem, że to całe MMA to chyba nie dla mnie i wolę go oglądać wygodnie na kanapie w chacie. Ale nadeszła walka o pas, której pretendentem do tytułu był trener Jarka, z którym przyjechałem. Łukasz Dziudzia zmierzył się z Aresem, z tego co zauważyłem okoliczną gwiazdą. Walka trwała przez 5 rund po 5 minut i trzymała w napięciu do samego końca. Muszę powiedzieć, że poziom tego starcia był na naprawdę profesjonalnym poziomie i znacząco przewyższał resztę walk. A do tego wszystkiego skończyło się to happy endem. Łukasz wygrał, my nie dostaliśmy wpierdol od kibiców i na koniec pozwolili nam jeszcze wejść do oktagonu.
Jak na zdjęcie napisałem.
Idziemy do oktagonu. Nie umiem wymówić tego, taki ze mnie mężczyzna.
Nie byłeś w oktagonie jeszcze?
Jeszcze nie.
<laughs> Widzisz pierwszy raz.
<laughs> No dokładnie.
To kurwa jakiej okazji.
Okazało się, że Jarek też jedzie z powrotem przez Wrocław, także też mnie stopem podrzucił, także jedźcie stopem, można poznać naprawdę fajnych ludzi.
Kurczę, to jest ale szczęście, nie?
Także dzięki serdecznie.
Dziękuję ślicznie, autostopowiczu mój ulubiony. <laughs>
I na razie. Jeśli również jesteście zboczeni na punkcie sernika, tak jak ja, to koniecznie zobaczcie ten materiał, w którym to nagrałem piosenkę o serniku, który tak bardzo mi smakował. Z mojej strony to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i do następnego!